Witam serdecznie. Dzisiaj będę robić chleb zielony. Może Państwo zastanawiacie się, dlaczego zielony, ponieważ będzie ze szpinakiem, który jest zdrowy i dodaje też ładnego koloru, przyciąga bardzo wzrok. Więc zaczynamy od podstawy. Robię zaczyn. Znowu mam pięć szklanek wody, pięć szklanek mąki tysiąc pięćdziesiąt i wsypujemy wszystko po kolei. Wodę, tak mówiłam, troszeczkę dla pewności w palcach drożdży i trzy łyżki zakwasu. I wszystko mieszamy. I tak wymieszany zaczyn odstawiamy w ciepłe miejsce. Przykrywam i po paru godzinach, gdy zaczyn zacznie pracować, będę dodawać dalsze składniki. Ciąg dalszy nastąpi. Witam ponownie. Gdzieś około po sześciu godzinach. Tak wygląda zaczyn. Teraz przystąpię do wyrabiania chleba. Do tego chleba podstawowego daję trzy łyżeczki soli, szklankę słonecznika i troszeczkę dyni. A najważniejszym składnikiem, które teraz będę blendować, jest szpinak. Jest to świeży szpinaczek. Zblenduję około trzysta, gdzieś jest w opakowaniu. Zblenduję i cały dam do zaczynu i będę wyrabiać chleb.
Tak wygląda zmiksowany szpinak. Trochę wody do, dodałam, żeby szybciej się rozpuścił. I nie musi być na gładką masę, tylko tak jak ja mam, ponieważ i tak przy pieczeniu się ładnie rozpuści. Dajemy to wszystko do zaczynu. Ładny kolor wychodzi. I teraz będę dodawać mąkę stopniowo i wyrabiać ciasto łyżką. Będzie typowo taki wiosenny chlebek. Przepis dokładny podam też na końcu filmiku. To jest w sumie na dwie foremki, bo tak zawsze pieczę, pie, <laughs> piekę. Tak ciasto wyrabiamy gdzieś około piętnaście do dwudziestu minut łyżką. Gęstość ciasta jak śmietana, osiemnastka ma być. A jeszcze dodam, będzie to czwarta szklanka. Tak wygląda ciasto po wyrabianiu około dziesięć do piętnastu minut. Tak go trzeba na koniec napowietrzyć. Bardzo łatwo się go robi. Jak ktoś się chce pobawić, to może mu się odklejać od łyżki. I teraz będę przykładać do wysmarowanych foremek. Tak.
I druga. Po wyłożeniu ciasta wkładam chlebek do chłodnego piekarnika. Gdzieś ponad godzinę sobie pracuję. Jak wyrośnie, włączam piekarnik, żeby już go nie ruszać. Jak mówiłam, wkładam teraz do chłodnego piekarnika i około godziny, ponad godzinę będę sobie patrzeć, jak wyrasta i później włączę do pieczenia. Tak mam wyrośnięte już ciasto. Chlebek ładnie urósł, kolor zielony. Wstawiam go teraz na ponad godzinę do pieczenia. Temperatura będzie dwieście od razu. Do zobaczenia po upieczeniu. Chlebek już upieczony. Bardzo ładnie. Teraz można go wyciągać. Pięknie. Teraz chlebek już upieczony, niech sobie odpoczywa, ostygnie. Po przekrojeniu później pokażę. Chlebek już ostygł, więc możemy go przekroić, zobaczyć, jaki wyszedł. Chrupiący. Proszę bardzo. Tak wygląda chlebek ze szpinakiem. Zielony kolor i życzę Państwu smacznego.